Mamy kolejny dzień, jesteśmy na Ao Nang i pojechaliśmy, zostawiam, pojechaliśmy tu na pobliskie targowisko i na taką plażę. Zaraz coś tu zjemy, jakieś śniadanie. A ja wreszcie kupię sobie chyba te klapki, bo te... Beata sobie kupiła na plaży takie coś. 18 zł na nasze. A ja szukam dalej klapek, bo tam mieli tylko małe rozmiary. Ale słońce, wam powiem, grzeje.
I have inside and another one. And that one inside.
Dlatego moje zdanie jest takie, bierzcie z Polski jak najmniej rzeczy, jak najmniej. Tu sobie kupicie. Bo są fajne rzeczy, tanie. Możecie przywieźć, a możecie komuś tu sprezentować, to się ucieszy. Trzeba patrzeć najpierw w prawo, nie tak u nas w lewo, bo można pod coś wejść. Śniadanko, jedno mam upatrzone. To ryż z jajkiem, taki omlet, 50 batów. Macie 6 zł. Gdzieś tak. No i śniadanko jest. Tu macie mięska różne. Wszędzie witają. No. Ludzie dużo biorą na wynos takich rzeczy. Tylko ja nie chcę aż tyle mięsa na rano. Tak, tak, tak. A tu jest chyba z kokosa ten sok. Nie, jeszcze nie wiem, co to jest, czegoś innego. To jest z kokosa, Beata? To jest z kokosa? Czy co to jest? Fajne zestawy, on dużo Tajów kupuje na wynos, biorą na skuter i jadą. Nikt w domu nie gotuje, bo nie ma sensu. Szkoda się bawić w to wszystko. Jak podchodzicie. Dobrze, to co? Beata, ja bym wziął to śniadanie. Chcesz coś do picia? Chcesz to spróbować? No i siedzimy tu w takiej knajpce.
Powiem wam, to mango jest niesamowite. Ono jest... To jest, jakbyście wzięli nasze mango i wrzucili do miodu. Takie słodkie. Wzięliśmy ryż z tym omletem za 50 batów, a Beata na razie sobie wzięła tylko coś do picia. No, kawy macie zimne, gorące, tak jak tam widzicie. Ceny. 45, 50 batów, no to macie gdzieś 5 zł, 6 zł, cappuccino. Cappuccino 5 zł, Beata gorące, zimne 6 zł, nie 18, nie 25. Fajne ceny. No i widzimy się w podróży. Szkoda, mogłem ją naładować. Po jedzeniu idziemy zobaczyć naszą pierwszą plażę, na której wylądowaliśmy 4 lata temu. Wtedy byliśmy tam, na rogu, tam był taki domek. Ale grzeje. No, mogłem klapki sobie zostawić w skuterze. Co, idziemy tam? Idziemy? Czy nie idziemy tam?
Już jestem.
To chodź tu może cieniem, tam gdzie wszyscy idą. Wycieczki organizowane. Dzisiaj mamy sobotę. Dzień przed Sylwestrem. I bardzo dużo Tajów jest. Chyba zakończyli już niektórzy pracę i przyjechali na urlop, bo wszyscy cisną na wycieczki. A nigdy tego tak nie widziałem. Zawsze to ludzie z innych regionów świata pływali, jeździli gdzieś, a dzisiaj co widzę, no to <laughs> przynajmniej na razie 70% Tajów jest. No tak jak tamta wycieczka. Widzieliśmy właśnie, że cały z nami samolot z Chin przyleciał do Bangkoku. W Pekinie zimno, minus 5 stopni, paskudnie. A tu jest inny świat.
O, już coś wypływa. Kurczę, nie wziąłem drona z tego. Ze skuterka, z bagażnika. Nie, ja idę bez tego, Beata. Ja ściągam buty, bo to nie ma się co w butach męczyć. Jest świetnie. Nasza Niki popłynęła na wyspę Hong. Myślę, że my tam potem z Tomkiem popłyniemy. Tomek wziął skuter i z Magdą jadą na wycieczkę na Hot Spring. Tam gdzie byliśmy 4 lata temu na Emerald Pool. Takie szmaragdowe baseny wodne, no niesamowite są. A ktoś tam chce zobaczyć, jak to wygląda, to na jednych z pierwszych filmów, które wrzuciłem, takie prywatne zbiory tam były, to one tam są. Można sobie zobaczyć. Wtedy tak kręciłem, można by nawet powiedzieć byle jak, żeby coś tam było. Mało informacji dla kogoś, tylko takie wspomnienia. Teraz to staram się przekazać Wam, ile co kosztuje, gdzie zaparkować, czy się opłaca, czy nie, to już Wy będziecie rozkminiać. Powiem Wam, że ta cała prowincja Krabi jest o tyle niesamowita, że te skały są przepiękne. Idę zanurzyć stopy, bo jeszcze tego nie zrobiłem. O, jak fajnie. Jak super. A, teraz przeszedłem po muszlach. Cała wycieczka. No my takich wycieczek nie lubimy. My wolimy wszystko sami robić. Tu macie speedboata. Te łodzie tak zasuwają po wodzie, że można się nabawić choroby morskiej. Płynęliśmy parę lat temu taką i no i tak szczerze nie chciałbym tego powtórzyć. Odbija się od fal jak ping-pong. Masakra. Kurczę, że nie zabrałem tego drona ze skuterka. Muszę tu z dzieciarami przyjść. Nakręcimy to. My jedziemy teraz pozwiedzać w ciemno różne miejsca. Tam jakieś miejsce ze słoniami.
Jakieś może wodospady, jakieś kanały rzeczne. Jakieś chciała gdzieś tu popłynąć kajakami po jakichś takich miejscach gdzieś w dżungli jest taki jakiś spływ tymi kajakami. Ja widzicie, ubrałem sobie tą, jeszcze kupię dzisiaj nową. To jest najlepsza rzecz. Macie kapucę, czujecie się, jakbyście nic na sobie nie mieli, a nie pali was słońce. To jest najfajniejsze, co mogłem kupić w Tajlandii. O, i tu wypływają. O, właśnie bierzecie sobie taką łódź i sami płyniecie spokojnie. Jeszcze jak pogadacie z tym gościem, co jest szefem. Patrzcie, jakie muszle wielkie. Dobra, włączymy komórkę. Coś tu nagram, jakąś minutkę, dwie, żeby pokazać, gdzie jesteśmy. Także na razie. Czekaj.
Co?
Tak.
To jest obsługowa?
Spróbujemy.
Dobra, wyłączę.
Tankujemy za 50 batów.
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
Zobaczymy, ile mamy. Zobaczymy, ile mamy. No to się tak pokazuje, że szkoda słów na tym. Dobra, jeszcze dajemy następne 50 batów.
Dobra. Następne 50 batów.
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
Zamykamy budkę. 2 litry. Niecałe. Jest.
Masz sklep.
A to odjadę tu do cienia, poczekaj. Bo tu ktoś może chcieć zatankować. To jesteś tu? Czy idziesz ze mną? To biorę klucz. Chodź. Idziemy do sklepu. Ale jest różnica, jak jest się w cieniu, a w słońcu, co? Od 6 do 20. O, ale przywaliłbym znowu. Ja pierniczę, człowiek musi wszędzie patrzeć. I klima. Hello, kapuka. Fuh. Oh my god. Fuh, no powiem wam, ja bym coś takiego słodszego wypił. Ale tu wieje, ja pierniczę. Przecież tu nas pokręci. Masz wodę, tą małą, którą pijesz.
Którą mam w tym bagażniku.
To bierzemy tą. Nie bierzemy na razie żadnej coli. Nic. Nie jest to 7-Eleven. Zobaczymy, co tu mają. Przyprawy różne. Mleczko kokosowe, patrz Beata. Tu takie kubeczki mają na Sylwestra. O, jak tu wieje. Trzeba uważać, żeby człowieka nie przewiało.
20 baht. Do you have 20 baht?
Jest. No have. <laughs> Ty, 20 batów, a tam chcieli 70.
โหลด89 บาทจ้า
Też mam jakiś drobny.
Po co? Chodzi o to, żeby nam rozmieniła, bo później w tych sadanach tam gdzieś mogą nie mieć. A oni w sklepach to mają. <laughs> Wszystkie drobne i weźmiemy. Wszyscy uśmiechnięci. Thank you so much.
2 3 4 โอเค Thank you so much.
Oh.
Have a good day.
Bye.
Bye.
<laughs> See you. Jedziemy dalej. No patrzcie, różnica, 20 batów ten napój tu, a tam przy tych sadanach chcieli 70. No to szkoda przepłacać. Jedziemy dalej. No a my jedziemy dalej. Zatankowaliśmy. Tu stoi nasz skuterek. I śmigamy dalej. Odkrywamy.